Witam wszystkich. Dzisiaj wady i zalety szpica miniaturowego, czyli pomeranian. Jedną z tych największych zalet, jakie większość osób wymienia, to wygląd. Bardzo charakterystyczny, bardzo fajny, bardzo, można powiedzieć, miły. Ale ponieważ wygląd to kwestia gustu, to przejdźmy dalej, czyli długowieczność. Szpice miniaturowe naprawdę są rasą psów długowiecznych. Wynika to z tego, że są to psy zdrowe, nieobciążone jakimiś chorobami genetycznymi. Te przypadłości zdrowotne występują u nich bardzo rzadko. Do tego dodajemy to, że te psy pomimo swojego wyglądu i wielkości nie są wcale takimi delikatnymi pieskami, jak się wielu osobom wydaje. Oczywiście te psy nie będą takie twarde, odporne jak 30, 40, 50 kilogramowe psy, które są stworzone do sportu, do pracy, do zaganiania bydła, ale też nie są porcelanowymi pieskami, które przy każdym kontakcie się zbiją. I oczywiście musimy je traktować jak prawdziwe psy. Kolejna zaleta to oczywiście wesołość. Te psy są naprawdę wesołe, potrafią wprowadzić do życia swojego i swoich właścicieli naprawdę całą masę wesołości. Do tego uwielbiają zabawę, uwielbiają bawić się z człowiekiem i w tych zabawach naprawdę są świetne. Do tego spory temperament. No dla jednych to jest zaleta, dla innych wada, ale w przypadku takich małych psów dla wielu osób ten temperament fajny, dosyć duży, będzie czymś bardzo dobrym, ponieważ to nie są psy, które po zabawie 5-minutowej już nie mają na nic siły. One naprawdę mają sporą potrzebę ruchu. Do tego są to psy bardzo wierne, bardzo lojalne, uwielbiające naszą obecność, lubiące być przy nas, często psy pieszczochy, chociaż nie zawsze i bardzo często tylko wtedy, kiedy one tego chcą, ale jednak psy, które lubią obecność człowieka i potrzebują tej obecności człowieka. Lubią z nami współpracować. Dzięki temu to szkolenie tych psów, tak jak zawsze powtarzam, małe psy też powinniśmy szkolić, jest bardzo fajne. Są to psy inteligentne, a dzięki temu, że lubią tą pracę z nami, to szkolenie jest naprawdę bardzo szybkie i efekty są naprawdę bardzo fajne. A ta chęć współpracy z nami to nie tylko właśnie zabawa, ale może jakaś bardziej skomplikowana forma zabawy, jakiś wysiłek umysłowy, nie tylko fizyczny i takie coś świetnie Wpływa i na zdrowie, i na psychikę tego psa, i na jego zachowanie. Zanim będę dalej kontynuował zalety, to może kilka jednak wad, żeby nie było tak cukierkowo. Szpice źle znoszą samotność. Są to psy, które potrzebują naszej obecności w dużych ilościach. Dlatego zostawianie tego psa na długie okresy czasu bardzo często nie jest wskazane. Oczywiście, jeśli będziemy go przyzwyczajać od młodości, od początku do pewnej dozy samotności, to ten pies sobie jakoś z tym będzie radził, ale nigdy nie poradzi sobie z długą naszą nieobecnością albo co gorsza, naszą obojętnością, niewidzeniem tego psa po prostu. Do tego bywają głośne, zwłaszcza kiedy je zostawimy samotne. I jeśli mówimy o wysiłku fizycznym, to o ile one lubią ruch, to nie mówię tutaj o takim bardzo ciężkim wysiłkiem fizycznym. To nie są psy stworzone do jakiegoś godzinnego biegania za rowerem, czy też przeciągania jakiegoś przedmiotu. Pielęgnacja. Dla wielu będzie to duża wada, ponieważ o ile ta pielęgnacja nie jest jakaś bardzo ciężka, to wiele osób w ogóle słysząc słowo pielęgnacja i pies w jednym zdaniu, to ma jakieś reakcję niezafajną. Ta pielęgnacja jest potrzebna. Musi być co jakiś czas przeprowadzana. Tu nie chodzi tylko o wygląd, ale też o zdrowie. I to nie jest rasa psów, w której o tej pielęgnacji możemy zapomnieć. Ona musi się stać częścią życia z tym psem. Z każdym psem musimy tą pielęgnację mieć, ale w przypadku szpica miniaturowego i niektórych innych ras ta pielęgnacja jest troszkę trudniejsza, ale nie ciężka. Do tego są to psy wrażliwe. Oczywiście mówię tu o wrażliwość na złe traktowanie, na ostry głos, na kłótnie w domu. Ten pies tego nie lubi. No ale już było kilka wad, przejdźmy do zalet. Stróż. O ile ten pies nie będzie obrońcą, no niestety ani jego wielkość, ani jego wygląd nie czynią go dobrym obrońcą, ale jeśli chodzi o stróżowanie, to już tak. W domyśle mówię tu o stróżowaniu, czyli o dawaniu nam znać, że coś się dzieje, że ktoś przyszedł. Niekiedy to dawanie znać jest bardzo głośne i bardzo częste, o tym też musimy pamiętać. Dobrze pomeranianiny, nie wiem, czy to dobrze odmieniam, dogadują się z innymi psami, kotami, zwierzętami domowymi. Raczej nie występują problemy, które by powodowały, że ten kontakt z innymi zwierzętami byłby jakiś zły. Brak instynktu myśliwskiego. Świetny wybór na pierwszego psa, ponieważ to wychowanie, szkolenie, życie z tym psem jest naprawdę bardzo fajne. On nie będzie nastręczał nam jakichś wielkich problemów wychowawczych. Wystarczy, że wie, co mu wolno, co nie wolno i mamy dla niego czas, mamy dla niego naszą obecność, mamy czas na zabawę. No i można powiedzieć, że dla wielu jest to pies bezobsługowy. W znaczeniu tym, że nie wymaga jakiegoś wielkiego szkolenia, gigantycznych potrzeb ruchu czy też pielęgnacji. Znowu wróćmy do wad. Nie jest bezwarunkowo posłuszny. Chociaż to nie jest wada. On też ma swoje zdanie. To jest szpic, no to musi mieć swoje zdanie, ale nie jest to coś, co nam przeszkadza, co by mogło przeszkadzać. My po prostu musimy troszkę więcej włożyć czasu, niedużo, żeby go do czegoś przekonać, żeby go czegoś nauczyć. Lubi być w centrum uwagi i niekiedy stanowi to problem. No dla większości osób wybierających tego psa, no on i tak będzie w centrum uwagi, ale w przypadku niektórych osób może to sprawiać problemy, że na przykład w danej chwili ten pies chce być centrum wszechświata, a jak nie, no to zacznie się mocno dopominać o tą naszą uwagę. Nie za bardzo nadaje się do kontaktów z małymi dziećmi, jednak troszkę te psy są delikatne, małe dzieci nie zawsze są delikatne, małe dzieci są jeszcze bardziej żywiołowe, szybkie podejmują decyzje, ten pies może się troszkę w tym zagubić. Z większymi dziećmi jak najbardziej ten pies się dogada. Jednak z wielkości też wynikają pewne ograniczenia. Oczywiście wybierając małą rasę psów, musimy sobie z tego zdawać sprawę. Kolejna rzecz, są drogie. Normalnie małe psy, szczeniaki, jeśli chcemy kupić, to szpic miniaturowy jest psem drogim. Nie w utrzymaniu, ale w zakupie. Te kilka tysięcy złotych, no to jest dużo. No dla niektórych nie, ale to jest dosyć duża kwota. Niektórzy sobie to tłumaczą tym, że jest to pies długowieczny, niechorujący, nie wymagający dużej ilości opieki weterynaryjnej, dużo karmy i że z biegiem lat ta cena Maltańczyków, przepraszam, nie Maltańczyków, zaraz będzie materiał kręcony o Maltańczykach i mi się przypomniało. Ten szpic miniaturowy, ta cena nie jest aż tak duża, jeśli rozłożymy ją na te 15-18 lat życia psa. Na dzisiaj dziękuję, bo trochę popłynąłem. Do usłyszenia ponownie.